Hej, kontynuujemy przygodę w Breachway. Lecimy na bossa. W miarę jak to tak, oj, odblokowaliśmy nowy okręt przy okazji. W miarę jak twój statek kieruje się w stronę korytarza bramy, który prowadzi do wyjścia z systemu, czujniki wychwytują obecność dużej floty niezarejestrowanych okrętów, formujących szyk w pasie asteroid zmierzających w kierunku blokady. Na to, że dojdzie tu do poważnych walk, kapitanie. To może być ryzykowne, ale moglibyśmy wykorzystać chaos, aby wymknąć się niepostrzeżenie. Raczej nie mamy zbyt wielu opcji. Nagle nadciąga, nadciągająca flota atakuje olbrzymią, precyzyjnie wycelowaną salwą, niszcząc połowę sił obronnych blokady. Kiedy się zbliżasz, większość statków jest zajęta walką, ale olbrzymi, zmodernizowany, industrialny okręt zmienia kurs, kieruje się wprost na ciebie. Dead weight. Kapitan. Zwróć, zawróćcie lub będziemy zmuszeni otworzyć ogień. To nie jest miejsce dla opłacanych piratów. Ludzie wzięli sprawy w swoje ręce. Otrzymujesz powodzenie przychodzące od jednego ze statków, który również zmierza w stronę wyjścia z sektora. Free, Free Roamer Pilot, sojusznik wolnych strzelców. Te okręty zostały przejęte bądź kupione przez balastowców. Ich działania nie odzwierciedlają woli naszych ludzi. Możecie liczyć na nasze wsparcie, kapitanie. Czyli będziemy mieli jakieś wsparcie, tak? To nam wyświetli się zaraz, co my tu mamy pewnie. Celownik amunicyjny, stabilizator produkcji, to nie to, emiter podczerwieni, szybkie przeładowywanie, wsparcie rakietowe, tak. Jedna rakieta Gwiezdny Blask jest wystrzeliwana w kierunku okrętu wroga co trzy tury. Trzy tury dodatkowy damage. Dużo życia, dużo tutaj rzeczy też mają. Lżejsze pociski, plus jeden do uszkodzeń od broni przeciwlotniczej. Ciągłość ulepszenia. Salwa przeciwlotnicza, Gwiezdny Blask, podniesienie osłon. Jeśli nie masz osłon, daj dwanaście, jeden, w innym wypadku tutaj sześć. O matko. Odwet, za i o matko, to ciężka walka będzie. Ale tak. Nie mają jeszcze osłon, więc walimy. Petarda. Odpalmy te oszczędności. Impuls laserowy. Walimy w to. Dwa punkty, to nam za, dalej za mało. Dobra. To nie uruchamiamy tego. Uruchomimy cztery osłony. Obronimy jeden damage, tylko przyjmiemy na klatę. Nie będzie najgorzej. Jeden damage. Teraz rakietę wystrzelam, to nam nic nie zrobi. Yy...
Tu, tu, tu. To, to nam nic nie zrobi. Falę moglibyśmy z tym potem połączyć. Teraz możemy połączyć falę z tym. Dobra, na razie atak zróbmy. Impuls laserowy. Dalej walimy w to. I to się doładuje. Fale. cztery. Oni nas za pięć. A przyjmijmy wszystko, żeby było obronione.
Shielding enhanced, Captain.
Cały, cały ten ich atak. Oni teraz mają dwanaście osłon. Wzmacniacz osłon wymaga osłonięty, musielibyśmy go zbić, żeby to nie zadziałało. Pociski tytanowe zaraz w naszą stronę lecą. Rakieta kolejna. Dobra, zniszczmy ich rakietę.
Enemy missile is down.
I co? Yy... I dwie rakiety wyślimy. Jeden damage'a tylko powinniśmy przyjąć chyba. W sumie trzy rakiety dostaną. Okej. Odbędzie się czyli plus jeden do uszkodzeń. No ciekawie.
Enemy shield down.
Dostali trochę damage'a. Tylko jeden tu impuls laserowy. Yy, da, wzmac... Ostrzał sektorowy usuńmy. To się będzie jeszcze ładowało. Yy, To wystrzelą salwą dobrze strzelimy. Wzmacniak do usuńmy. To zostawimy na... Mam nadzieję, że dobierze nam laser po prostu. Zrobimy większy, większy atak. Dobrało nam jeden laser. I rakietę jonową. Dobra, czyli teraz salwa.
Enemy missile is down.
I teraz impuls katalizujący, pyk. Znowu na to, żeby to nie zaatakowało. Wyłączone. I teraz darmowy impuls laserowy. Dajmy na, na to. I możemy wysłać jedną rakietę. I, i wzmocnienia nie potrzebujemy, że się wszystkie przelosowały.
Ewentualnie cztery do osłon, żeby mniej z tego dostać. I koniec tury. Dostaliśmy tylko jeden damage ładnie. Oni zaraz będą podnosić osłony znowu. Dostali trochę damage'a chyba. Mam taką nadzieję. Yy. Teraz wys-, wysyłają rakietę, więc nas to nie obchodzi. Możemy oszczędności zrobić. I teraz puścimy świetlik, świetlik, impuls laserowy w te rakiety, żeby się o nie nie martwić. Może nie, w to, bo to znowu jakieś agresywne. To zostanie na później i my kończymy turę. Wystrzelał rakietę, może dostaniemy jakąś obronę albo, mm, albo barierę właśnie.
Target reached, Captain.
Dostaliśmy barierę, więc podnieśmy barierę. Chwila, chwila, bo to jest pięć, sześć, jedenaście. Jak tego nie zestrzelimy, to będzie trochę więcej damage'a. Mm, to możemy zniszczyć ze cztery. Czyli potrzebujemy tylko świetlika. Czyli dajemy barierę na to. Czy świetlika, błysk, gwiezdny blask, znaczy się, y, obronić. Teraz kosztują o jeden mniej, czyli będzie za dwa. Ale to dalej mało. To nie, niech to się kisi. My zniszczymy sobie to tym razem. Wystrzelimy dwa, dwa świetliki i skończymy turę.
Missile is in flight.
Osłonę tylko dostaliśmy. Oni dostają dwoma świetlikami, mają dziesięć życia. To teraz kolejny darmowy atak. Mhm, więc dajmy może impuls ten. Z powrotem na to. Powinno ich to już... Yy... Dobra, trochę dostaniemy damage'a, zanim... Przepraszam, nie dostaniemy, bo już go zniszczymy. Nie dostaniemy żadnego damage'a. Łatwo. Zwycięstwo. Osłona rozpryskowa. No i to jest dopiero... Służy do obsadzania w przestrzeni, ale nie ma żadnych umiejętności załogi. Zainstalować w statku podczas wizyt. Można sprzedać albo zainstalować w statku podczas wizyt na statkach kosmicznych. Fajnie. Osłona. Czy to tabulatorem mogę zobaczyć? Tutaj nie można. No to weźmy to. Dodajmy kartę, może jakąś ciekawą. Optymalizacja. Albo zyskaj cztery, otrzymaj jeden. Tas. A. Dodajmy więcej pieniędzy po prostu. I zyskajmy dodatkowe pieniądze. I wyjdźmy dalej.
Przysięgam, w tym systemie nie da się ruszyć o centymetr, żeby nie zaatakował cię jakiś maniak strzelania. Zdecydowanie nie będę tęsknił za tym miejscem. No i lecimy wyjście z sektora, neutralność. Hej kapitanie, udało mi się przedrzeć przez pierwszą warstwę ochrony rdzenia danych. Proszę wybaczyć, że mówię o tym dopiero teraz, ale wcześniej byliśmy w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Większość danych nadal jest zaszyfrowana, ale udało mi się poskładać część ich hipotezy o naturze anomalii, którą określałem mianem sygnału. Wykluczają naturalne przyczyny i uważają, że jest to próba kontaktu, wymieniają także określone współrzędne. Jestem w stanie odczytać fragmenty związane z odkodowaniem wiadomości, aby sformułować odpowiedź. Nawigacja kuszy twierdzi, że współrzędne wskazują na orbitę planety w systemie E O S. Obawiam się, że to wszystko, co jestem w stanie wycisnąć z tej czarnej skrzynki. A odszyfrowanie kolejnej warstwy zajęłoby około tysiąc lat. E O S, tak? Właśnie tam stacjono- właśnie tam stacjonowałem i służyłem w bojówkach tamtejszych wolnych strzelców. Niewiele można tam znaleźć poza brakiem tego wielkiego okrętu, którym wszyscy przylecieli dawno temu. Paru zdesperowanych wolnych strzelców nadal jakoś egzystuje na jego szczątkach. Wytycz kurs na współrzędne w systemie E O S. Kapitanie, wkraczamy do systemu E O S. Dwa paliwa zdobytego podczas przelotu korytarzem bramy. Super. Nigdy nie sądziłam, że ujrzę pozostałości Concordii. W dzieciństwie czytałam w dokumentach technicznych, że jej systemy zostały zaprojektowane, aby przetrwać setki lat. Prawdziwy cud inżynieryjny został pozostawiony, aby niszczał. Taki był plan od samego początku. Concordia miała zostać rozmontowana po przelocie i wykorzystana na części. Twój statek otrzymuje wezwania o pomoc z tego sektora dwa. Dwa wezwania o pomoc. Czyli tak, jakbyśmy polecieli tu, pyk, lecimy tu i mamy wtedy raz, dwa paliwa zużyte tutaj. Gdzie można polecieć tu, jak nas nie przyjmą. Polecieć tu, tu i polecimy sobie pewnie tak. Chyba że tutaj coś w okolicy też znajdziemy. Ciekawe, zobaczymy co i jak. Może środkiem, tu może mamy dwie drogi. Trochę tutaj żółtych. No, paliwa się na eksplorowanie tego by przydało. Może tutaj jakieś znajdziemy, może w stacji będzie tanio czy coś, nie wiem. Kolejna stacja kosmiczna, możemy zawsze dokupić. Ale wpierw zobaczmy osłona rozpryskowa. Jeśli nie masz osłon, dodaj dwanaście osłon i jeden przytrzymania, w innym wypadku dodaj sześć. Odparcie. Zagraj jeden impuls osłony za każdy atak, który zmierza zagrać wróg. Impuls osłon. Dodaj cztery osłony. Wyczerpanie. Ok, czyli po prostu jak próbuję nastakować, to dodajemy, dostajemy cztery za każdy. Ok, i co to jest? Rozbłysk osłon. Zyskaj osłony, stracisz wszystkie osłony na początku swojej następnej tury. Ok. Możemy wymienić na te, na, te nasze osłony na te.
Pewnie będą miały więcej ulepszeń, to jest mocniejsze. Zakładam, że więcej kart też będziemy mieli potem lepszych, więc zamieńmy to. Odzywki chyba sprzedamy, bo je, nie ma miejsca już w naszej ładowni, tak? Znaczy osłonę na pewno. Rdzeń może zamontujemy, nowe stanowisko. Dokupimy. No, to jest, to jest plan. Ciekawe, czy da się jakoś wyrzucić. No bo <laughs> pewnie nie, pewnie jak będziemy chcieli kogoś ratować, to nie będzie można. Każdy trafia do ładowni. To nowa osoba. Ale okej, to zrobione. Ulepszenia jakiegoś statku też są możliwe, ale za chwilę będzie stacja, może tam coś ciekawego dostaniemy. A na tę chwilę kończymy. Zwiedzimy ten sektor w następnych odcinkach. Miejmy nadzieję, że dojdziemy do kolejnego bossa. Na razie dobry run. Taktycznie się nam udaje bez większego szwanku przychodzić tych przeciwników. Zobaczymy, jak będzie w tym sektorze. Oczywiście pewnie będzie trudniej, ale też mamy coraz lepszy statek. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejny film. I co? Prośba o zostawienie lajka i subskrypcji i również komentarza. Dziękuję. Do następnego. Cześć.